Gościem PZHL.TV Mariusz Kałamaga, kabaret Łowcy.B. Jest pan Łowcy.B dokładnie mówiąc.
Kropka. B jakby co.
Wiemy, że jest pan wielkim fanem hokeja. Pewnie ostrzy pan sobie już apetyty na kwietniowe Mistrzostwa Świata w Kraków Arenie. Polska gospodarzem wielkiej imprezy.
Cieszę się w ogóle, zasłużyliśmy, powinniśmy być gospodarzem i jesteśmy gospodarzem, to jest najfajniejsze. Czy jestem jakimś ogromnym fanem? No tak, lubię. Jestem reprezentantem artystów polskich w hokeju, także wspieram wszystko, co się dzieje wkoło hokeja.
Dlaczego zabrakło pana już na lodowej tafli podczas ostatniej edycji meczu Sportowcy kontra artyści?
Ponieważ w zeszłym roku, dzień przed samym meczem, zerwałem więzadła krzyżowe w kolanie i jestem po operacji. Na razie wolę odczekać, być gotowy na przykład na marzec. Podobno będziemy grali z reprezentacją artystów czeskich, właśnie w krakowskiej arenie również. Także wolę wejść w wielkim stylu, wiesz, taki wielki, konkretny powrót.
Przypuszczam, że mimo wszystko ciągnęło na lód, gdy spoglądał pan właśnie na to, co się działo podczas tej ostatniej edycji meczu specjalnego gwiazd polskiego hokeja.
Dokładnie, wolałbym być na lodzie, choć nie jestem jakimś wytrawnym graczem ani wybitnym, natomiast sama atmosfera i ci ludzie, no fajnie się komentuje, ale jednak ten nutka rywalizacji, żeby być tam, żeby strzelić tego gola, żeby w ogóle uderzyć w krążek, jak się uda. <laughs>
Rozmawiamy w hokejowej szatni. Kto był w takim obiekcie, w takiej szatni hokejowej, wie, że panuje tutaj specyficzny zapach. To jest też coś, co przyciąga do tej dyscypliny?
O, niekoniecznie. <laughs> Niekoniecznie, ale to nie przeszkadza. Jeśli czujesz ducha i czujesz cały fenomen tego sportu, to zapominasz o czymś takim jak zapach.
Ostatnio wygrywają różne reprezentacje. Siatkarze, piłkarze, mówię o reprezentacjach naszego kraju. Czas na hokeistów chyba podczas wielkiej imprezy.
Kurczę, oby, oby, naprawdę. Jesteśmy takim niby małym krajem gdzieś tam sobie, a mamy takie osiągnięcia, jeśli chodzi o dziedziny sportowe, że wydaje mi się, że tak, to jest czas na hokej. Mam nadzieję, że wrócimy w wielkim stylu na podium.
Czyli będzie awans, będzie miejsce w tej czołowej dwójce krakowskiego turnieju. Gra 6 zespołów, dwa pierwsze awansują do elity.
Życzę sobie tego i naszym reprezentantom i mocno im kibicuję i wierzę w to.
Panu zdarzało się już grać w tych wcześniejszych edycjach, właśnie tych meczów specjalnych. Zdarzyło się też zrobić coś niekonwencjonalnego już na samej lodowej tafli, coś, czego się pan zupełnie nie spodziewał?
Wydaje mi się, że cały mój byt na tym lodowisku jest niekonwencjonalnym <laughs> zdarzeniem. Naprawdę zakładam łyżwy na nogi tylko i wyłącznie na te mecze, <laughs> żeby godnie reprezentować naszą drużynę, ale jest coraz lepiej. Nie wiem jak teraz po tym przestoju, chociaż mi się wydaje, że ta przerwa była mi potrzebna po to, żeby właśnie żeby nabrać dystansu do tego lodowiska. <laughs> I jak na niego wejdę, to po prostu pokazać jak Oliwa, jak Mariusz Czerkawski, a uczę się od najlepszych.
Jakie ma pan zatem marzenie, jeśli chodzi już o te występy na lodowych taflach? Reprezentacja Polski może kiedyś?
Nie, na razie chciałbym trafiać w krążek.
Czyli bardziej przyziemne tematy, takie podstawowe elementy tego hokejowego rzemiosła.
Tak, bez żadnych jakichś wielkich lotów. Na razie po prostu od podstaw do bycia mistrzem.
Czekamy zatem na rozwój kariery Mariusza Kałamagi, gościa specjalnego PZHL.tv.